Dzień dobry, witam Państwa w programie Koszalińskie Forum. Piotr Pawłowski, witam mojego gościa, Marcin Maślanka, i tu będzie dłuższa tytulatura. Muzeum Obrony Przeciwlotniczej w Koszalinie, filmowiec, scenarzysta, edukator, prezes Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznej Gryf. Witaj, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Wszystko to, co powiedziałem, ma znaczenie i o wszystko zapytam, ale najpierw o y, muzeum. W muzeum zajmujesz się między innymi edukacją i interesuje mnie bardzo, ale o tym za chwilę, jak ta edukacja wpływa na y, dzieciaki, których dużo macie. Ale zacznę od czego innego. Lato to sezon na muzea?
Lato to jest sezon, sezon na muzea, przynajmniej w pasie nadmorskim, gdzie e, mamy zwiększoną ilość osób przybywających w naszych miejscowościach nadmorskich, e, które oprócz tej oferty czysto plażowej i związanej z morzem, chcą skorzystać również z tego, co jest w okolicy.
Gdzie by tu pojechać? A jest Muzeum Wojska.
No właśnie. Tak, szczególnie jak jest kiepska pogoda w Mielnie, no to wtedy szuka, szuka się atrakcji w pobliskich miejscowościach i jeżeli pada na Koszalin, no to trzeba wybrać jak którąś z atrakcji. Jedną z takich atrakcji jest nasze muzeum i my również bardzo mocno staramy się dotrzeć do tych osób, które wypoczywają w pasie nadmorskim i zaproponować im to, co mamy w naszej ofercie.
Co macie w ofercie? Na stronie jest mnóstwo informacji o wystawach stałych, o czasowych, ale gdybyś miał to w pigułce ująć.
Jest to przede wszystkim wyposażenie wojskowe, którego nie zobaczymy w żadnym innym muzeum lokalnym tutaj w promieniu pięćdziesięciu kilometrów. Jest to zwią- związane z wyposażeniem też bardzo tematycznym, takim jak obrona przeciwlotnicza, więc coś, co jest szczególnie atrakcyjne, szczególnie dla młodego odbiorcy, czyli dzieci, młodzież, e, która szuka atrakcji takich związanych z właśnie z wojskiem, z historią wojskowości, no to u nas to znajdą. Znajdą również wiele rzeczy takich edukacyjnych, multimedialnych, interaktywnych, które włączają odbiorcę do tego, żeby na własnej skórze poczuć, poczuć czym jest obrona przeciwlotnicza, czym jest służba wojskowa, więc są i mundury do przymierzania, jest wyposażenie wojskowe, które można przymierzyć, zmierzyć, jak to, ile to waży, ile to mierzy, jak to działa. Mamy coś, co jest nowością, to jest symulator strzelania z karabinu przeciwlotniczego Z P U cztery. No i to cieszy się już niezwykłą popularnością i to nie tylko u tego najmłodszego odbiorcy czy młodego odbiorcy, ale również tatusiowie bardzo chętnie siadają i ciężko ich, <laughs> że tak powiem, już podziękować im za to, że już ich kolejka się skończyła.
Tak myślę.
Przypominają sobie swoją służbę wojskową, ale również sami mogą sprawdzić się w takich realiach, można powiedzieć, strzelania wojskowego.
E, Najpierw sklepik, potem pierwsze pomieszczenie, drugie długie, przejście znowu długie, drugie i ogromny plac przed. To jest tak w skrócie wasze muzeum. Ale Czy wy je dzielicie na jakieś strefy, że na przykład ta część wystawy jest tu, ekspozycja stała jest tu? Gdyby ktoś chciał zapytać, co w pierwszej kolejności, to co mówicie?
No, cykl zwiedzania jest jasno określony, więc tak naprawdę sklepik zostawiamy na sam koniec, bo często um, zwiedzający dobierają sobie taką pamiątkę, która jest związana z naszą ekspozycją i jakiś, jakaś rzecz zwróciła szczególną uwagę, więc chcą sobie zakupić coś takiego związanego z rzeczą, która ich najbardziej wzruszyła, czy bardziej, najbardziej się podobała. Ale zaczynamy od wystaw czasowych związanych z rokiem czterdziestym piątym, bo to jest rzecz, która i z końcem drugiej wojny światowej, którą promujemy w tym roku najbardziej. Później jest wystawa stała pokazująca historię obrony przeciwlotniczej na przestrzeni lat od czasów lat dwudziestych dwudziestego wieku, aż po okres lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Później są elementy wystaw również czasowych, które dotyczą różnych tematów, których się podejmujemy, związanymi z ważnymi rocznicami historycznymi, z które przeżywamy w danym roku lub z tematyką, którą, którą chcemy zainteresować naszych odbiorców. I później jest ekspozycja zewnętrzna, czyli te wielkogabarytowe elementy wyposażenia wojskowego, które, które z racji swoich rozmiarów są, mogą być tylko umieszczone na zewnątrz. I tam mamy możliwość obejrzenia ich sobie bardzo dokładnie. I jest element taki na koniec do zwiedzenia w postaci samolotu Jak czterdzieści. Czyli można wejść na pokład samolotu, można zobaczyć, w jakich warunkach podróżowali prezydenci, premierzy, ministrowie naszego rządu na przestrzeni lat, bo to jest samolot, który służył od lat osiemdziesiątych do dwa tysiące dziesiątego roku. I e, poczuć sobie na własnej skórze, jak to się w takim samolocie latało, a jest wielu odwiedzających, którzy jeszcze nie byli na pokładzie samolotu, więc to jest pierwsza okazja.
Mhm. Eksponaty. Jakie pozyskujecie? Tego jest mnóstwo. Ja byłem na co najmniej kilku takich wystawach, powiedziałbym, specjalnych, gdzie ktoś e, przez ostatnie lata, gdzie ktoś e, przekazywał swoje e, pamiątki po to, żeby je pokazać i zabrać, bo to dla niego miało znaczenie. Ale te rzeczy, które u was są, e, skąd je macie?
Trzon wystawy stałej i część wystaw czasowych oparta jest o eksponaty wojskowe, które zostały pozyskane z jednostek wojskowych lub są po dawnej szkole, wyższej szkole oficerskiej artylerii przeciwlotniczej. I to zostało przekazane jeszcze z dawnej, z dawnych sal tradycji, z dawnego muzeum, które było w formie zamkniętej do dwa tysiące szóstego roku. Natomiast duża ilość tych nowych, nowo pozyskanych eksponatów są to depozyty stałe lub darowizny do, od osób, które chcą e, pamiątki po swoich rodzinach albo po swojej kolekcji przekazać właśnie do muzeum. I widząc, jak to muzeum się rozwija, jak dba o wystawy, przychodzą do nas e, Osoby nie tylko z Koszalina, ale i z całego regionu, które przekazują nam w taki depozyt stały albo w darowiznę pamiątki rodzinne, pamiątki po swoich ojcach, dziadkach. Często są to właśnie i mundury, i odznaczenia, ale i czasami całe historie, które są spisane i oparte na podstawie jakichś elementów umundurowania, które pozostały w rodzinie i mu przychodzą do nas, mówią, chcemy, żeby to u was było. Chcemy, żebyście o to zadbali i pokazywali w miarę możliwości, jest to możliwe.
Policzyłem, że to jest tak naprawdę szmat czasu, dlatego że y, y, tak naprawdę muzeum kontynuuje tradycję tej placówki muzealnej, o której wspomniałeś przed chwilą, ale która powstała w siedemdziesiątym szóstym roku. W dwa tysiące szóstym roku została, tak jak mówisz, otwarta, no więc to jest, to jest ponad pół wieku. Ta tradycja muzealnictwa wojskowego czemu służy?
Promowania historii Wojska Polskiego, promowania etosu żołnierskiego, pokazywania, że w, szczególnie tu w naszym regionie ta historia wojskowości jest bardzo mocno osadzona, że są to historie jednostek wojskowych, które były bardzo liczne w naszym mieście i posiadały bardzo różne wyposażenie i umundurowanie i swoje tradycje. No i to jest element bardzo mocno związany również z promowaniem patriotyzmu. Tego patriotyzmu opartego właśnie o służbę wojskową, również o historię naszą opartą o działania zbrojne w różnych konfliktach, które miały miejsce w naszej historii, szczególnie w dwudziestym wieku. Mówimy tu o wojnie polsko-bolszewickiej, latach dwudziestych, ale druga wojna światowa. To jest taki element zasadniczy, który pokazujemy na podstawie naszego wyposażenia i, i uzbrojenia, które posiadamy, jako taki element główny, kształtujący naszą obecność na tych ziemiach, skąd się tu wzięliśmy i jak to się wiązało z jakimi działaniami zbrojnymi. To jest taki element główny statutowej jakby misji naszego muzeum.
Jak dzieciaki przyjmują to, co widzą?
Stara, to jest rzecz już bardzo odległa dla nich, bo często to są już dzieci, których dziadkowie nie pamiętają wojny. To jest już pokolenie, które urodziło się, dziadków, które urodziło się już po wojnie, a relacje pradziadków to już są bardzo zamierzchłe i jakby nie odzwierciedlają tego, co, co oni widzą w naszym muzeum, więc my ich uczymy na nowo tej historii, pokazując, jak było skonstruowane to uzbrojenie, jak, ile ważyło, ile mierzyło, jak ten konflikt zbrojny się rozwijał, jak te losy nasze były splecione właśnie z, kon- z konfliktami zbrojnymi.
No właśnie.
No i staramy się, żeby ta edukacja historyczna przybierała jak najbardziej formę ożywioną, czyli żeby taki młody człowiek oprócz tych suchych, można powiedzieć historycznych faktów, miał możliwość właśnie przymierzenia mundurowania, zobaczenia, jak działał karabin, zobaczenia, jak działała armata przeciwlotnicza, jak, z jakim wysiłkiem ludzkim wiązało się często obsługa takiego wyposażenia i z jakim, czy jakim dyskomfortem w ogóle, czy z jakim trudem była wojna. Bo często młode pokolenie w ogóle nie ma świadomości tego, bo właśnie już nie zaznało tych relacji dziadków, którzy opowiadali, z jakim trudem gdzieś przeżywali jakieś historie wojenne, więc my na nowo pokazujemy, jakim trudem, jakim, e, jakim często przykrym doświadczeniem jest niebezpiecznym wojna.
Ale sądzisz, że to się dla dzieci, a może nawet dla dzieci tych dzieci, stanie taką abstrakcją? Ta wojna i ta historia?
Mm, nie wiem, czym się...
Czymś bardzo, bardzo odległym. Bardzo. Nawet pojęciowo, symbolicznie i tak dalej?
To już się staje. My jesteśmy wychowani jeszcze, przynajmniej moje pokolenie, właśnie na relacjach dziadków, do, którzy uzmysławiali, że to całkiem niedawno się wydarzyło i z czym to się wiązało. Natomiast dla pokolenia obecnych dziesięcio-, dwunasto-, piętnastolatków wojna już jest czymś bardzo archaicznym. Po pierwsze dlatego, że nasz rozwój technologiczny czy cywilizacyjny poszedł dużo dalej. Żyjemy w zupełnie innych warunkach niż nasi dziadkowie i pradziadkowie. I to jest rzecz często, którą trzeba uzmysławiać w bardzo prosty sposób, czym było życie w ogóle w czasie wojny, w jakich warunkach, w jakich okolicznościach, czym było zdobywanie pożywienia, czym była walka o przetrwanie, czym była walka pod ostrzałem artyleryjskim, czy w ogóle przeżycie pod ostrzałem artyleryjskim. I to jest rzecz, którą trzeba prowadzić bardzo, w bardzo taki prosty sposób, pokazując nie bardzo ogólnie, ale czym właśnie były te warunki życia w czasie wojny i z czym to się wiązało.
Robi to na dzieciach wrażenie? To znaczy wrażenie w sensie takiego doświadczenia życiowego, że wychodzą, zadając pytania, interesują się tym w nowy sposób?
Jest to, tak, doświadczenie, samo dotknięcie munduru, zobaczenie, z jakiego to jest materiału, że to jest materiał gryzący, ciężki, czasami e, żołnierze musieli chodzić w trudnych, grubych mundurach latem i to jest trudne do zrozumienia dlaczego, jak ciężkie było wyposażenie wojskowe, porównując współczesne, gdzie mamy to jednak bardzo takie już ergonomiczne i przystosowane do, do nowoczesności, gdzie żołnierz jest nafaszerowany elektroniką, a wtedy celowanie, czy przenoszenie ekwipunku, czy nastawianie armaty był, wymagało niezwykłej trudności fizycznej, no to już wymaga wiele trudności. Pokazanie tego zadaje, powoduje, że oni zadają wiele pytań. Zadają wiele pytań o, też rodzą się ich pytania o losy ich przodków, losy ich dziadków właśnie.
No właśnie.
O, rzeczywiście, to mój dziadek musiał wiele się natrudzić, kiedy pokazujemy temat bardzo trudny zbrodni katyńskiej. To też jest czasami element szokujący i tego, jak oddziaływało to na rodziny w okresie P R L na przykład. Cały fakt, że ktoś zginął w rodzinie, był w Katyniu, albo ktoś był, nie można było o tym mówić i ktoś miał problemy w szkole na przykład, jeżeli powiedział o tym, bo my o takich rzeczach też mówimy, że jeżeli mówiło się głośno, kto dokonał zbrodni katyńskiej, to można było mieć problemy w szkole.
A nie można było o tym mówić.
Tak, jeżeli mówiło się głośno o tym, że dziadek był w Armii Krajowej, czy dziadek był w przedwojennym wojsku, czy dziadek był w armii generała Andersa, e, czy ojciec, no to wtedy dzieci miały problemy w szkole. I to są często pytania, które oni sobie również wtedy zadają odnośnie swojej historii rodzinnej, e, tego, co doświadczyli ich przodkowie. Zadają sobie pytania, skąd my tutaj się wzięliśmy. Tak, bo ja często pytam, skąd wasi dziadkowie pochodzą.
albo pradziadkowie, z jakich części kraju przyjechali, dlaczego musieli tutaj przyjechać. I to są pytania, które wtedy wiele osób sobie zadaje. To są pytania kształtujące również tożsamość taką osobistą. Skąd jestem i z kim jestem i skąd pochodzę.
To jak dzisiaj uczyć historii? Jak z twojego doświadczenia wynika? Jak, jaką metodą przekazywać, żeby z jednej strony to się nie odbijało jak od ściany, czyli, czyli żeby była jakaś identyfikacja, a z drugiej strony, żeby ominąć te meandry prawdy, nieprawdy i tak dalej, i tak dalej. Ciągle bazujemy na tym, że coś e, jest półprawdą. Ciągle mówimy, prawda? Jak uczyć historii?
Najprostszą formą chyba w tych, czy najbardziej skuteczną, jaką do tej pory stosowaliśmy i stosujemy, jest nauka historii poprzez przykład konkretnych osób, żołnierzy. Czyli my staramy się na wystawach i w procesie edukacyjnym pokazywać konkretne sylwetki żołnierskie, pokazywać ich historię. Często, że to byli zwykli ludzie, zwykłe dzieciaki często, bawiące się nagle na podwórku, normalnie na podwórku i nagle przychodzi wojna. I coś powoduje, że ten młody człowiek zaczyna się angażować w walkę, przybiera konkretny mundur, konkretne uzbrojenie. To się wiąże z jego późniejszymi losami. To powoduje, że on później trafia na przykład tutaj na Pomorze. No i poprzez to później dochodzimy do tych faktów dużych, historycznych, czyli jaka bitwa, jaka wojna, jacy dowódcy, dlaczego taka bitwa akurat się tutaj wydarzyła. I w ten sposób każdy ma możliwość poznania historii w sposób bardzo ludzki, pierwotny, czyli taki, jak ktoś coś przeżywał, jakie emocje temu towarzyszyły. Często musi to być również forma takiego dotarcia przez zabawę. Ja wiem, że wojna i wojsko to nie jest zabawa, ale często właśnie historia na przykład Niedźwiedzia Wojtka, psa Szarika, to są rzeczy, do których można dotrzeć do najmłodszego pokolenia i już pokazać historię w sposób taki często zabawowy, często można powiedzieć jeszcze przyjemny, ale już pokazujemy w ten sposób mundur, już pokazujemy losy żołnierskie, już pokazujemy duże bitwy, w których dany bohater brał udział.
Mhm. O bohaterach są filmy, które robisz wspólnie z ekipą i przede wszystkim z Arkiem Paterem. To już jest kilkanaście lat? Piętnaście?
Od dwa tysiące siódmego roku działamy, więc osiem lat.
No widzisz, a to się tak wbija w świadomość, jakby wasze filmy były już od bardzo dawna. Nad czym teraz pracujecie? Bo wiem, że trwają jakieś prace. Spotkałem Arka, który gdzieś tam był w czymś zaaferowany.
Bardzo mocno w tym roku włączyliśmy się w ten cykl historyczny Co za historia, w rocznice związane z tym rokiem i z zakończeniem drugiej wojny światowej, więc to jest jakby główny temat i staramy się z tymi krótkimi formami takich podcastów, można powiedzieć, historycznych, dotrzeć do jak największej liczby społeczeństwa. W planach są Duże projekty filmowe, natomiast zobaczymy, jak to wyjdzie z kwestiami finansowymi czy z kwestiami organizacyjnymi, bo z tym również jakoś się borykamy. Mamy nagranych kilka relacji żyjących jeszcze kombatantów i na tym bazujemy jako do podstawy o myśleniu o kolejnych dużych filmach.
Te duże filmy mogą powstać na przykład jako produkcje telewizyjne. Na jakim etapie jesteście tej pracy?
Na, jesteśmy na etapie z posiadania relacji zapisanej. Jesteśmy na etapie planowania produkcji, czyli obmyślania, jak można nagrać pewne sceny w warunkach, które posiadamy lokalnie, czy bez budżetu możemy na razie tylko planować.
Ale bez budżetu to wiadomo, że jest trudno. No właśnie.
Moment planowania budżetu to, czy pisania wniosków dotacyjnych, to jest przełom roku i do tego się przymierzamy bardzo mocno. Zobaczymy, co za czas pokaże. Wiadomo, my jesteśmy obydwaj też uwiązani w różne inne projekty, czy mojego stowarzyszenia, czy Arek rozwija swój projekt i historyczny, i biznesowy, więc to też wiąże się z, ze zgraniem naszych terminów, budżetów, te, planów zawodowych, także to jest wszystko bardzo powiązany system i na to niestety jesteśmy skazani.
dziesięć lat temu myślałem, że jest boom na rekonstrukcje historyczne, ale to było nic w porównaniu, w porównaniu z tym, co jest teraz. Właściwie w każdej miejscowości dzieje się coś, to znaczy włodarze, stowarzyszenia, szkoły chcą pokazać tą historię na takich przykładach, jak to robią rekonstruktorzy. Czy to jest taka dziedzina zainteresowań, ale też propagowania historii, która w jakiś sposób ewoluuje? Zmienia się też to wasze zapatrzenie na, na historię?
Stowarzyszenia rekonstrukcyjne, głównie grupy rekonstrukcyjne bardzo mocno ewoluują i też oczekiwania społeczeństwa w tym zakresie również ewoluują. Zawsze, czy kilka, kilkanaście lat temu było tak, że była tylko zwykła wystawa rekonstrukcyjna, pokazy broni, której nie można było dotknąć. Dzisiaj oczekiwanie już jest takie, żeby ten młody człowiek, który odwiedza naszą dioramę, mógł coś tam przeżyć. E, czyli przygotowujemy zawsze jakiś tor przeszkód, jakieś doświadczenie żołnierskie e, i to jest chęć właśnie widowiska.
Niesamowite. I widowiska.
E, w widowiskach, w widowiskach oczekiwanie jest takie właśnie, żeby być jak najbliżej, żeby poczuć tą historię, e, nawet podmuch wybuchu, e, no to ch- ludzie chcą być jak najbliżej, poczuć to w sposób taki bardzo dosadny, czyli my staramy się skracać ten dystans do widza. Często wiąże się to z opracowaniem nowych form bez zabezpieczenia i bezpieczeństwa po to, żeby jednocześnie ten widz był bardzo blisko, ale z drugiej strony był bezpie- było to bezpieczne, bo to są wybuchy, to jest, to są łuski, które wypadają z broni i nie wiadomo gdzie polecą.
Bezpieczny.
I tu musimy zabezpieczyć się w taki sposób, żeby, żeby on to widział bardzo blisko, przeżywał to z nami, ale jednocześnie to był, był bezpieczny. Widzowie chcą słyszeć, co my między sobą mówimy, jakie komendy wydajemy. My też dbamy o to, żeby jak opracowujemy scenariusz rekonstrukcji historycznej, Żeby na tym polu walki porozumiewać się w podobny sposób jak, jak na polu walki rzeczywistej, wydawać komendy rzeczywiste, żeby to był dialog, żeby to już było przedstawienie prawie że teatralne, pokazujące nie tylko suche metody walki, ale tego, w jaki sposób jest ktoś ratowany, jak jest ranny, em, jakaś interakcja osobowa między tymi uczestnikami, więc często to jest właśnie już wydarzenie prawie że teatralne i filmowe, niż tylko zwykłe odtworzenie pola walki.
Siedzicie w książkach i archiwach, żeby ten guzik e, był w stu procentach tak załamany jak prawdziwy. Nie tak dawno rozmawiałem z kimś na ten temat i e, okazuje się, że jest w Polsce instytucja konsultanta, który ogląda e, wręcz szwy w mundurach.
Tak.
To jest zdumiewające, bo kilkanaście lat temu najważniejsze było to, żeby była jakaś replika.
Rzeczywiście ten rynek, rynek replik również się bardzo zmienił i nawet tutaj struktura materiału jest odtwarzana w sposób już można powiedzieć chemiczny czy e, komputerowy, tak żeby była jak najbardziej wierna strukturze materiału przedwojennego czy wojennego. Tak samo rodzaj szwów, no to są te mundury szyte na, na przedwojennych często maszynach, często w małych rzemieślniczych zakładach, ale na przedwojennych maszynach. Tak samo buty i całe wyposażenie jest już odtwarzane bardzo precyzyjnie i my zwracamy na to uwagę właśnie poprzez analizę zdjęć, bardzo dokładną. Dzisiaj jest bardzo duża technologia odnośnie poprawiania jakości zdjęć i nawet po tym poprawieniu często wychodzi, jaką żołnierz miał odznakę, bo może tak przybliżyć zdjęcie, jakie odznaczenie, w jaki sposób przyczepione coś było, jak często to był tak zwany folklor żołnierski, gdzie żołnierze doczepiali sobie różne elementy na polu walki, zdobyczne albo w ramach jakiejś tam swojej tradycji, swojego oddziału. No i tutaj dzięki tej technologii udaje się odtworzyć, jaki to był materiał, co to było, co to była za odznaka i staramy się, żeby na naszych rekonstrukcjach również takie elementy się pojawiały, tak jako takie smaczki rekonstrukcyjne.
Mamy bardzo mało czasu, Marcin, więc proszę cię tylko o taką pigułkę. Rozumiem, że w poniedziałek muzeum jest nieczynne?
W poniedziałki muzeum jest nieczynne, natomiast w pozostałe dni jesteśmy otwarci dla zwiedzających od godziny dziesiątej do siedemnastej.
Trzeba się zapowiadać?
Jeżeli jest to grupa zorganizowana, wycieczka albo grupa, która chce z przewodnikiem zwiedzić muzeum, no to rzeczywiście trzeba zadzwonić i e, umówić się na konkretną godzinę. Natomiast każdy zwiedzający rodzinnie czy indywidualnie może przyjść w tych godzinach dowolnie i, em, i zwiedzić. Dodatkowo wtorek jest dniem bezpłatnym, więc to jest również e, taka zachęta, żeby przyjść i za darmo zwiedzić muzeum i skorzystać ze wszystkich atrakcji.
Dużo funkcji, więc powiem tylko Państwu, Marcin Maślanka z Muzeum Obrony Przeciwlotniczej w Koszalinie był moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Kłaniam się, do zobaczenia.